Ej, właśnie zapomnieliśmy powiedzieć, czemu we trójkę jesteśmy. Saker jest chory. Dodaj na początku odcinka, jesteśmy we trójkę, bo Saker jest chory. Black Friday na wksklep.pl. Black Friday na wksklep.pl. Cześć, leci ekipa WK z tej strony. Od paru dni zastanawiamy się, co nagrać na ekipę i jak nie ma pomysłu, to co się robi? Wchodzi się na kanał Friza i patrzy się, jakie ma filmy. I miał jeden fajny film, znajdź jedną różnicę, wygrywasz kasę. U nas nie będzie do wygrania kasy, ale po prostu osoba, która wygra, wybierze osobę, która musi posprzątać całą siłownię, odkurzyć. Także zasady gry są proste. We dwójkę wybieramy jedną rzecz, którą zmieniamy na siłowni. Wchodzi osoba i ma 2 minuty, żeby znaleźć tą różnicę. Także pozdrawiamy Friz i uważamy, że jeżeli coś działa, to nie ma sensu tego zmieniać.
Jeszcze można wejść na YouTube'a i ściągnąć jakiś film ze Stanów, więc jeżeli macie jakieś fajne propozycje, to piszcie w komentarzach, w co możemy się pobawić następnym razem.
Dobra, to ja chcę pierwszy zgadywać, także was zostawiam.
A, no dobra, to weź, a załóż słuchawki w tamtym pokoju jakieś.
Tylko najpierw ja robię oględziny, czyli muszę
No tak, no dobra, dobra.
zapamiętać i umawiamy się, że dotąd.
Nie, do tej linii.
A do tej linii, dobra.
Czekaj, tu, o, tak.
No okej, do tej linii. Robię oględziny jako koordynator. No dobra, tu jest tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12.
A każdego rozmiaru możemy rzecz schować?
14, moja wysokość dosiadów.
No dobra.
Dobra, ułożenie jest takie, 3 krążki koło dmuchawy. Dmuchawa jest ustawiona na wschód.
Zobaczymy, kto jest pojebanie inteligentny.
Buty, raz, dwa, kłócą się ze sobą buty. Tutaj jest tak but. Dobra. Ja sobie tak mówię do siebie, bo jak to sobie powiem, to lepiej zapamiętam. Suszarka, moje SBD, kółeczko kurczak, bomba, bomba, cytrulina, kreatyna. Dobra, koniec, mój czas się skończył. Mamy minutę na zapamiętanie. Będę miał zatkane uszy teraz.
Ale przysięgnij.
Przysięgam, no kurde, fajna zabawa, serio.
Ja to dopilnuję, patrz.
No.
Dobra, pilnuj. Już zatkałeś? On niesamowicie nam ułatwił zadanie, ponieważ wszystkie rzeczy, na które zwracał uwagę, żeby zapamiętać, wszystkie mówił na głos, więc wystarczy zmienić rzecz, o której nie wspominał teraz.
No tak.
Ja nigdy bym na głos nie mówił, na co zwracam uwagę.
A ile rzeczy możemy zmienić?
Jedną.
Ja czy nie zauważył.
Nie liczył krążków, więc jeżeli... Patrz, patrz.
Dwie dziesiątki.
Nie.
To zauważy.
A jakbyś...
Będzie brakować. Tu możemy, wiesz, są trzy, to możemy zabrać jeden. Coś takiego oczywistego.
A jak zamienimy te pararetki i tu położymy?
No, tak coś takiego, wiesz, bardzo prostego.
To wiesz, przesunę.
Że jeszcze bardziej mu będzie głupio.
Znaleźć. Szkoda, że tylko jedną rzecz.
Zobaczymy, czy jest pojebanie inteligentny Michał Owczarzak. Gotowe.
Dostałem w głowę.
Myślałem, że nikogo tam nie ma. 3, 2, 1, start! Szybko, masz 2 minuty. Co taki spokojny jesteś?
Owca zawsze taki pewniak jest i wiesz.
To tylko pozory. Pozory, Michał.
Jak on już wybierze, to będzie, wiesz, takie 100% to. Ale i tak się okaże, że dupa.
30 sekund minęło. Kłócą się.
Liczy dziur. A liczyłeś dziurki? Ile jest dokładnie?
14.
Minuta.
A policz dokładniej. No tak, bo zmieniałem, jak robiłem liczby.
40 sekund jeszcze.
Co jest? Nie było tak? Ten stojak nie był tak?
Jeszcze 30, czekamy na ostateczną decyzję za 30 sekund.
Mi się wydaje, że ten stojak był tak.
No dobra, jeszcze 25 sekund, masz i oficjalną odpowiedź dasz.
Ale też mogliście bardzo blisko coś zrobić. Wejścia, znając was. Pytanie, czy ta mata tu była?
10,
Była.
5, 4, 3, 2, 1.
Dobra, już?
Dawaj odpowiedź ostateczną, no.
Okej. Ta guma.
I co z tą gumą?
Nie było jej tu.
Gdzie? Na środku nie było?
Nie.
Odłóż ją w to samo miejsce, bo była.
Nie było tej gumy tutaj. Była.
Była.
No to albo bym powiedział to, albo że stojaki były zwrócone ku sobie.
To chodź, zaprowadzimy go, Robu.
No.
No jak myślisz? Gdzieś tu blisko.
Że coś tutaj jest inaczej.
A może bardziej tu? Przy ścianie bardziej.
No.
Oto.
Nie, nie, nie.
Chłodniej.
Nad twoją głową.
Co, tutaj?
No.
O, przeoczyłem w ogóle to.
No.
Nie brałem pod uwagę ściany.
Te paraletki zamieniliśmy.
Totalnie nie brałem pod uwagę ściany.
A wiesz dlaczego nam to przyszło do głowy?
Mój błąd. Bo ja brałem pod uwagę to.
Bo wszystkie rzeczy, o których mówiłeś głośno, wiedzieliśmy, że zwróciłeś na nie uwagę i zmieniliśmy coś innego.
To, no to mądre, ja wiedziałem, że to zrobicie, ale mój błąd, że poza tymi rzeczami, które powiedziałem, nie zwróciłem uwagi na przykład na te pareletki, no.
Na ściany.
Dobra, lecimy dalej.
Teraz ja chcę.
Dobra.
To dawaj robię.
Głośno mów, co zapamiętujesz.
Chciałbyś. <laughs> Najprostsze zmiany to są takie, znaczy najtrudniejsze, takie bez kombinacji. Ciężko będzie hantle zapamiętać, jak byście przemienili. To nie ma opcji, żebym zapamiętał. No więc nawet się nie skupiam na hantlach, bo wierzę, że tego nie zrobicie.
Nie będziemy tacy chamscy.
<laughs> Jest tak, 2, 1, ten, 3, 1. I coś zamienicie i mogę nie trafić. To było przejebane.
O, może tak być. 14?
To będzie ciężko. O, póki to ja nie zapamiętam.
Owca i coś takiego, nie? <laughs>
A wiesz, że myślałem o zielonej gumie? Serio?
Dobra, no mi starczy, co nie?
Koniec czasu.
Ponczek, nie urwij mi głowy.
Dobra.
Już?
Czekaj.
Mam jeden pomysł. Myślę, że nie ma szans, żeby zgadł. Mimo tego, że robót...
A co myślisz o czymś takim, że zrobimy dość ewidentną rzecz, ale żeby mu było tak fest głupio, że często czegoś używa, żeby go tak, żeby on się wkurzył, ale nie wiem, no.
Aha. A co masz na myśli? Patrz, bo ja miałem na myśli to. Ja miałem na myśli...
No. No i to nie ma...
Czy...
Małe szanse są na to, nie?
Jest zachowana zasada metra, można powiedzieć. Zobacz.
No jest.
To jest, wiesz...
Tylko ja myślę, że tego nie zgadnie, a zrobić coś takiego, co wkurzy się sam na siebie, że nie zgadł.
Nie zgadnę.
Że tak często czegoś używa, nie?
Dobra. Mhm. Poczekaj, no co, hantli często używa.
To ja.
Ej, a jakbyśmy ławkę obrócili
Myślisz, że nie strzałem?
Jak? Jak myślisz, Rafał? Trudne. Już?
Już!
Dobra, już.
Co jest, nie kopnąłeś mnie w plecy? 3, 4, start!
Mam odpowiedź. Przytrzymać was jeszcze?
Możesz.
Nie, no dobra już.
Zakładamy się, że znalazłem po 5 sekundach? O 1000 zł?
No, o 1000 złotych?
No. O 1000 zł.
To znaczy ja myślałem, że jesteś tak
O 2000 złotych.
Dobra.
pewny, jakbyś miał się założyć o 1000 zł, ale tylko żarty, nie?
Nie.
No nie wiem, boję się.
Nie są żarty.
Ja myślę, że on może wiedzieć, bo...
Nie, nie zna odpowiedzi jeszcze. To jest, uwaga.
To ty się załóż.
Nie patrzę się na nic już teraz.
To weź ty się załóż. To jest tak pewny
O burgera. O
O
siebie.
burgera. Big Bena.
burgera i tak ci wiszę. No we dwójkę, tak?
To dawaj.
Na współę.
Co?
Wow!
Że co?
No to przestawiliście stąd.
Skurwysyn! IQ 200. Świruję, to nie to.
To nie to, mordo.
Burger. Kurde, nie założyłem się o 1000 zł. 1000 zł bym miał.
No jak to nie to, jak to to?
Haha!
Nie!
Zajebiście!
Ja zostałem przy tej odpowiedzi.
No nie!
I jeszcze to. To ile? Dwie rzeczy, kurwa? Jak to tu leżało tak?
Ale bym się pierdolił w głowę.
O, i jeszcze to tak było. Czy kurwa ćwiczyłem? Zobacz. Trzy rzeczy zmienili. Co?
Przemyśl.
To wszystko przestawiliście. On jeszcze mam wrażenie, jakby się trochę przesunął.
9!
O, już.
Masakra.
4, 3, 2, 1, koniec.
Już mózg płata ci figle.
Byłeś bardzo blisko.
No.
No byłeś w zasadzie... Znaczy twój mózg to dobrze zinterpretował, bo na przykład nie przestawiliśmy tego, tylko obróciliśmy cały stół.
Tylko obróciliście.
Zapamiętałeś te szczegóły, tylko ale ja bym mu dał punkt.
No. No.
Bo wiedział.
Od razu na stół zwrócił uwagę, tylko że jakoś zapamiętałeś to, że to się zmieniło położenie tego, a tak naprawdę
No.
Ale no.
cały stół zmienił położenie.
Ale to, że to było tutaj nawet, to mi nie pasowało to w ogóle.
Ej, słuchajcie. Nic nie ruszaliśmy to.
Nic nie, ale no nie, dlatego tu, bo się obróciliśmy
No tak, bo wiem.
No,
stół.
Wiem, ale to
obróciliśmy stół, a nie rzeczy.
No, ale no
było tak, bo sobie
Ale jaki
ja bym ci
herbatki
mindfuck.
przyznał punkt.
stawiają wszyscy i...
Dajmy punkt.
No.
Ale wiesz, za bardzo się podnieciłem.
Bo już dwie, bo jedną rzecz mogliśmy przesunąć, a znalazłeś dwie.
No,
No ja mówię, że znam trzy.
No nie? Bo zobacz, wszystko zmieniło.
No tak! A ja już taki!
Układ.
Ile rzeczy znalazłem, ja pierdolę!
Ale mnie w chuja zrobili, trzy przestawili.
dobra, Ponczek, wek.
No raz się żyje, dobra.
A, no tak, bo ty masz ograniczenie.
Ale ja to już byłem dwie rundy.
Ale nie mogę.
Obejrzał, dwie rundy oglądał.
I patrzę tutaj, a później patrzę, o tu chujoszki, kurwa, jeszcze to przestawili.
Ja już dwie rundy oglądałem.
Co, Ponczek jest bokserem, teraz boks trenuje. Chcemy coś takiego oczywistego, czy serio chcemy go kuresko przetestować? Kuresko?
W ogóle ciekawe, czy on zwraca uwagę na tą matę.
Jakbyśmy wyjęli tą matę, co?
Tak oficjalnie.
Że nie ma maty. I gdzie byśmy położyli tą matę?
W ogóle schować możemy ją.
Ale śmiesznie by było, jakbyśmy ją położyli na przykład gdzieś blisko wejścia. Rulą, nie? I na przykład tam za wyciągiem gdzieś.
Nie, nie ma szans. Nie, nie ma takiej opcji. To jest <laughs> nie do zgadnięcia. Dobra, już!
Daję gwarancję Sandomierskiego, że nie słyszał ani nic nie widział.
Git.
O, słyszał wszystko jak coś, przyznał się. Gotowy? Do startu?
A robisz?
Gotowy? Do startu? Start!
Dawaj.
Stół tak samo.
Pamiętaj o ścianach.
Pamiętaj, że cały ten.
Uff.
My zapominaliśmy o ścianach.
No, na pierwszy rzut oka podobnie to wygląda, wiecie. No, na pierwszy rzut oka podobnie to wygląda.
Jest ta sama siłownia, jak coś.
O kurde, naprawdę ciężko. Może to? Stojaki tak samo, hantle.
Minuta.
Hantle nie były wyżej?
A to już pytanie do ciebie, nie do nas.
Były?
Kurde. Nie wiem, bo może zdjęliście hantle i położyliście tu na przykład.
35 sekund.
35 sekund.
30 sekund.
Gumy. Podobnie to wszystko wygląda. Ja nie mogę, no. Tu jest tak samo, nie?
15 sekund.
Guma jak stała, tak stoi. Tu ławka pewnie tak samo.
10.
Kurwa.
5. 4.
Tu.
3. 2.
No.
1, 0.
Ty, a ten shaker? To było tak?
No to masz ostatni strzał.
Ja nie mogę.
No, ostatni strzał.
Wiecie co, to stawiam, że ten shaker, nie było go tam.
Widać, że mojego vloga nie oglądałeś wczorajszego.
Był? Ja nie wiem, naprawdę był.
Na moim vlogu był i był nawet w pierwszej scenie mojego vloga.
Dobra. Tak?
Patrzcie. Patrzcie na shaker. Jak Robu robił dynamikę na wyciągu.
Za dużo. Nie, bo to szok dla mnie, że tak shaker, ale to w ogóle mnie zmyliło totalnie, bo nie spodziewałem się czegoś takiego tam.
I... No.
Tu już mogę pokazać?
No. Odpowiedź jest dwuczłonowa.
O kurde, aż tam. O co ty gadasz? Mata czarna.
I patrz. I byłeś na samym końcu, mówiłeś, no tutaj jest wszystko tak samo.
Ale no na maty powinienem zwrócić uwagę na maty, no macie rację.
Nie było to jakieś mega chamskie, bo...
No nie, no bo tu na tym ćwiczeniu się robi na macie, no to...
No.
Bo ja zapamiętałem, że układ tego wszystkiego był tak samo, nie?
Tak.
No dobra.
Wyglądało tak, że wygrał Robur. Odgadł, także my Roburowi wisimy dwa burgery.
Najbliżej też był.
No i teraz wybieram.
Osobę, która sprząta.
Ja już wiedziałem, kto będzie sprzątał. Paweł Sikora.
Tylko nie ja chciałem powiedzieć.
Zapierdzielał z odkurzaczem. No.
A kiedyś odkurzałeś to?
Jednogłośnie.
Nie pamiętam.
No.
Tak dyplomatycznie ci powiem.
Ej, no dobra, no to w takim razie kończymy ten odcineczek. Standardowo prosimy Was o komentarze dla Krystyny Johansen, żeby tam w filtrach nas lepiej wyżej dała. Przykładowo rewelacyjny odcinek, oglądam z całą rodziną, jestem oszołomiona Waszą zawartością merytoryczną.
Jeszcze ja bym przetestował taki komentarz, że ewidentnie film powinien znaleźć się na karcie na czasie.
Wow.
O, to jest dobre.
No.
Dziękujemy, łapka w górę, subskrypcja, doceniamy jak zawsze i widzimy się w kolejnym odcinku.
Do następnego.
A będzie jeszcze dużo odcinków, bo Friz nagrywa codziennie, a my co tydzień, więc mamy nieograniczone źródło inspiracji.
Mamy 10 lat filmów.
Dziękujemy, Friz.
Dawaj, zamykamy go, bo myśli, że to pod nagrywki.
Dawaj go zamykaj.
On już chciał coś tutaj ustalać, wiesz. On myślałem, że pójdzie się odlać.
Wracamy za pół godziny.